Z genami to do mechanika, a nie do geologa? Ginekologa? Mam problem z genitaliami. Co? Nie ja, nie wycinajcie tego bez kontekstu. A, czyli byłeś tylko tu.
Big Cog.
Moron!
Ty gdzie?
Run!
What the fuck? I ten sos na broń.
Co wy chcecie zaimponować, kurwa, killerowi? Muzyka, która leciała tam na intrze, tak mi siadła po prostu, taka sigma. Kurwa. Dobra, na wodzie to będzie dziwnie wyglądało, bo w absolutnej ciszy po prostu robię minę.
Idzie do tego, kto kuca.
To ja kucam.
No to idzie do ciebie.
Skąd on wiedział?
Tutaj, tutaj, obok mnie jest paleta, zrzuć ją. Pięknie.
No właśnie.
Tak nawet nie do... Listwa, ty robiłeś gena, ty nie kucałeś.
Tak. Kurwa! Kucałem, robiąc gena.
Nie kucałem.
A, dostałem ogniem. Leave him! Leave him!
A kto za tobą?
A, kurwa, nie! Poing, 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 poing.
Nice.
Okay. Czat, jestem zbyt europejski, żeby wam tłumaczyć 37, dobrze? I tyle. I generalnie to jest też, to się nazywa Rebecca Tech, gdzie robisz fikołka i unikasz wszystkiego. O Jezu, jest tutaj. Posrało cię! Aaaa! Czat, ja chyba jej źle świecę, coś mi się wydaje. Zdodżujmy tą grę, kurwa. And you let it go. Oh, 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 oh. Tak, czat, umiem śpiewać, dziękuję.
Wiecie, co odkryłem w internecie? Porno. Jakie perki wziął? Żadnych. Nie gadajmy o tym. Dobra, musiałbym poćwiczyć, okej? <laughs> Zamknąć mordy. Trzeba zamknąć. Pomaluję was, kurwa! Zamknąć się, powiedziałem!
Nie muszę gena kręcić teraz. Loki.
Pomocy! Padam, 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 padam!
Jezus, biegnę!
Bo to trzeba więcej fanu. A czemu Moron gra, kurde, tym Wojtkiem Golą?
Okej.
No co? Pytam się.
Dobra. Przesadziłeś.
O.
<laughs> O nie, kurwa. <laughs> Oślep go.
Kurwa!
Ty mu, kurwa, drogę oświetliłeś. Ty mu tylko
No zły kąt! No nie miałem kątu!
świecisz mi czy sobie, kurwa.
Kątu nie miałem!
Jest, oślep się!
I
Oślep się!
chcemy się od razu czołgać. Bez animacji.
O!
Oślepiłem go! Oślepiłem go! Dobra, pierwszy.
Ale wystalkowane jak coś, uwaga.
Idzie za mną, bo Boże, jakie straszne. O Krystyno, czubówno.
Tutaj się leczymy, czy gdzie?
No i znowu to zrobiła.
Jak? Co?
Jak ty to zrobiłaś? Aha.
<laughs> Daniel! Ale czemu uciekłeś?
Weza, dostałem dziś kosz od koleżanki. Czy masz radę dla towarzysza na bolące serduszko?
Ach, kurwa.
Oczywiście, swem. Pobierz DVD i zapraszam ciebie tutaj.
Bierz wódkę, nie?
Ja też mam cycę i długie włosy, chodź ci pomogę.
I ją wypijaj. O, ale zachęciłeś.
No Jezu, jak się zrekresował. A! No kurwa!
Ona może mieć to z Onryo, że bardzo, bardzo szybko się regresuje.
Ja pierdolę! No moja wina?
To jest, kurwa!
Wow! Zajebiście!
Robimy to! A, kurwa! Co? Halo? Co mnie uderzyło?
Freddy! Chodź, Freddy, chodź! Chodź do mnie, daj, Freddy, dawaj. Chodź. Freddy! Freddy! Freddy, tu jestem, chodź! Freddy! Freddy! Chodź do mnie, no dawaj! Ej, on nie chce mnie.
Rozumiem.
O Jezu, nie wiem, gdzie ona jest. O.
Jest na dole.
<laughs>
No bad timing.
Nie zabijaj Cedrika!
Albo wiesz co, pójdę za sprawę save'nąć?
Mam w sumie Decisive'a.
To jest najstraszniejsze, kurwa.
Mogę się podłożyć, mogę się podłożyć. Dobra, chuj, podkładam się.
Nie, musisz, ale...
Dobra, kurwa, on je palety na śniadanie, kurwa, jak chrupki ci pika.
Wali mnie!
Nie. Dzięki, bratku.
Kampi to ja jestem martwy.
Nie widzę, chociaż no w sumie racja.
Dobra, kurwa, robię gena, kto jest bliżej. Psikaj mnie. Psikaj mnie. Psikaj mnie. Psikaj mnie. Psikaj mnie! A nie musisz w sumie, jestem zdrowy. Będziesz otwierał, to bardziej na końcu drogi?
Przed mainem jest, przed mainem jest.
No tam bliżej maina, tam bliżej maina.
Ej, no to kurwa padłem, no nie, no nie, no nie. No nie, no nie, to unlucky. A, poszedł do bramy, poszedł do bramy. Myślałem, że go zajebiście 360 zrobiłem. No! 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 No, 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 no! My poor babies! My poor babies! No! <laughs> Tylko tego Jeffa. Ara i chyba jeszcze raz. Steve nagle gra na gitarze, what the fuck? I patrzy na tego Jeffa. No, dasz. Zamknij mi go. <laughs> Kurwa. Ja pierdzielę.
Ucieknę, tak! Ja chcę tak jak ty, kurwa, ten. I wanna be like you.
Może naokoło musisz, szukaj tam, czy nie ma za bramą dziury.
Nie ma. No dawaj, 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 ja też chcę. Tam. Tam chcę iść.
No kurwa, przeszedł se tak o!
Fuck! Dwa razy fuck. 360! Dobra. To idź po save.
Idę. Zostaw ją!
Idę do maina z nim.
Fuck, fuck.
No, resztę mnie zostawi.
Wiesz, nie pytaj, dobra? Nie pytaj mnie. Weź sobie, nałóż coś na paznokcie. Co pokryje paznokcie. Nie macie, dziewczyny, czegoś takiego, że jak macie lakier, to na to nakładacie coś jeszcze, żeby chronić lakier przed zdrapaniem? Top coat wuja? Nie macie top coata? Cię zaraz, kurwa, spointekuję, ty skurwysynu! Ty sukin synu! Będziesz mi, kurwa, pointek robił? Chodź tu do mnie! Chodź, kurwa, ty blondynowaty skurwysynu, chodź tu! Wyrwę ci jaja, kurwa, razem z kręgosłupem, zobaczysz.
Kurwa wózek, nie pchaj wózka. O.
Danielu.
I would like to apologize! Nie pierwsza rzecz, którą likniesz, aha. Mogę wam liknąć moje stópki, czat, jak chcecie. Moje gripersy. Grippers? Te Knoppers i Gripex. Grippers. Zapomnijcie, że to powiedziałem.
Płoń!
Kurwa! No nie da się! No nie da się w tej pierdolonej grze, kurwa, oślepić! Czemu nie da się kurwa, latarką? Ach, chuj tam.
No middle value.
<laughs> Spierdalaj sobie.
Tak, no tak to by jeszcze dwa geny zostały.
Kurwa, ja muszę oślepić kogoś dwa razy w jednym meczu. Mogę siebie? Czemu to jest takie trudne? O, mam Devotion w ogóle level pierwszy. Jesteście dumni?
Tak.
Chuja, tam nikt nie jest dumny, bo nie potrafi oślepić killera. Marok. Kurwa, tak jak mój syn. <laughs> I masz kibelek wygodny.
Co mam jeszcze raz? Dziękuję.
Ale mały.
Jak mały?
Masz mały kibelek.
Jak mały, kurwa? Przecież to jest normalny wielkości. Jaki ty masz wielkie dupsko, że cię jest za mały?
No nie, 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 chodzi o moje jaja. Muszę je wywieszać za sedes.
<laughs> Jak siadasz, to masaż zawsze w wodzie, tak?
Ja, no właśnie, jak torebka herbaty właśnie. Ty się nie biłeś w ogóle?
Biłem się, ale... Ale co? Nic mi to nie dało teraz. O.
But... Nie. O, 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 o. Oj.
Oj, nie wkurzaj go lepiej. Dobra.
Chyba jest safe.
O, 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 o. Nie pograsz w grę. No, nie pograsz. No, nie pograsz w grę. No, nie pograsz w grę. O, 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 nie, nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie? Nie? O, czat, przepraszam, że musicie to widzieć, ale to się musiało stać prędzej czy później. No ktoś musiał, kurwa, moją strunę naciągnąć i ktoś musiał w końcu, kurwa, powiedzieć nie! Nie! Toksyczny streamer? A i toksyczny. No tak, tak. Ja jestem tylko grzecznym killerem. Ja jestem grzecznym killerem, który sobie chodzi, kurwa, pułapki stawia, la, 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 jaki piękny dzień. I przychodzi taki survivor, kurwa. Przychodzi survivor i mówi nie! Nie dzisiaj, traperze! Zniszczę ci dzień! A, spierdalaj, kurwa. Niech ktoś mu w końcu powie, że No Miner to jest meme perk.
Biorę, się nie znacie wszyscy.
<laughs> Weź,
Jedynie potem pytasz, czy się denerwuje. No nieźle.
no weź mu powiedz. Bo on gra no mider i no mider, a potem się chowa, kurwa, w szafce i go, kurwa, Trickster łapie z szafki. On jest wielce, kurwa, oburzony, że go Trickster, kurwa, przeładowując w szafce znajduje.
No, ale mógł nie, no mógł do bok, mógł drugą szafkę.
A już był podkurwiony, bo przecież jest na hita, kurwa. I zawsze za późno ucieka od tego gena i, kurwa, i jest na hita. Kocham bratka. No ma swój czarm, ale kurwa taki, wiesz, jak cię stara baba w wózeczku zaczaruje, kurwa, jak jesteś małym dzieckiem i potem płaczesz całą noc. To jest taki czar, kurwa. Nie? Nie wiem, czy to uderzenie mnie nie kosztowało trochę. Co ty robisz, kurwa? Podświetlasz mi drogę? Co ty? Czy on po prostu przyszedł? Alo, słuchaj, nieładnie zrobiłeś, tunelowałeś tam tą Eugene, widziałem? Widziałem, że stunelowałeś, bardzo nie... Słuchaj mnie, jak... Ma mi pan coś do powiedzenia? Przykładam mi latarkę do mordy. Halo, ma mi coś do powiedzenia? Halo?
Daniel, co robisz?
On tu przyjdzie zaraz, a ja nie chcę, żeby mnie gonił. On musi, kurwa, kopnąć tego gena.
Big gameplay, kurwa.
No dobra. No i kurwa jest to, a tak to bym... No weź, no kurwa, tam gen jest, gen, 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 pa, tu gen, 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 kopnij gen, kopnij gen, no gen kopnij, no nie, <laughs> nie wieszaj mnie, kopnij gen. Czemu on nie chce kopnąć gen? Dobrze, nie ma kurwa tego dobrego. No i tak to będzie teraz. Tak to być nie będzie. Będziecie mi pokazywać na mnie palcem, że jestem gorszy? Co, bo się uczę? Nie, no dobrze. To tak będziemy. Patrz jak swoimi jajami, tak? Teabaguję ciebie i wszystkich kurwa twoich przodków. A zwrócisz do domu, zajrzysz w drzewo genealogiczne i zobaczysz, kogo dotknęły moje jaja. Słuchaj, kolego, co chcesz dodać jeszcze do swojego repertuaru? Tunelowanie, kampienie, tak? Nie, no proszę, niech pan powie! Niech pan się wytłumaczy teraz publiczności. Pana ogląda 350 osób, a pan się zachowuje jak absolutny cham. Good game, good game. Good game, good game. Tak, tak, tak. Po prostu wiecie, nie znoszę toksyczności w tej grze. To jest najważniejsze. Że jeżeli ktoś będzie dla mnie miły i wiadomo, survivowrę przy paletach, ale nie kurwa! Nie kurwa, widzisz? O, łap se te palety, kurwa! Łap se! Cringe, bro? You clearly have problems with your head? GG.